We wrześniu nasza fundacja otworzyła na Placu Europejskim w galerii Art Walk kolejną wystawę. Tym razem wystawa zosta- została zatytułowana Ślad. Ślad to to, co wytwarzamy każdego dnia, czyli odpadki. Artystkami, które zrealizowały w całości ją, są osoby niezwykle zaangażowane i oddane tematom recyklingu odpadów, projektom Zero Waste, czyli Patka Smirnow i Karina Królak.
Efekt końcowy, on będzie zaskakujący na wielu poziomach. Nie tylko będzie taką bajką, ładną opowieścią, tylko zmusi do zadania pytania, z czego jest wykonana instalacja czy praca. Powrót do rzemiosła, do tego, co, od czego myślę większość ludzi ucieka, bo tempo życia tego wymaga.
Wyłącznie tak.
Myśmy się postawiły, postawiły temu i, i gdzieś tam szukamy rozwiązań w takiej rzemieślniczej pracy ludzkich rąk.
Tak, naszą ogromną inspiracją jest sztuka ludowa, więc jak kiedyś artyści ludowi wykonywali wszystkie swoje prace właśnie mozolnie, ręcznie, z taką dbałością o detal, tak my dzisiaj chcemy też pokazać nasze prace.
Twórczość Kariny Królak i Patrycji Smirnow obserwuję od kilku lat i rzeczywiście widzę, że podchodzą do, do swojej pracy bardzo rzetelnie, sumiennie i skrupulatnie. Praca, którą się zajmują, wymaga bardzo dużo czasu i zaangażowania. To są rzeczy, których nie można zrobić w, w przeciągu kilku miesięcy. To są projekty, które rzeczywiście wymagają lat. I wystawa, którą oglądamy teraz w Artwalku, ma właśnie taki e, bardzo, bardzo charakterystyczne dwa aspekty. Po pierwsze ten aspekt wizualny, gdzie widać ogrom poświęconego czasu yy, i ogrom tych materiałów. I właśnie ten ogrom materiałów mówi nam o pewnym problemie, który dotyczy wszystkich nas, całej naszej planety. Jest palącym problemem teraz na świecie. Yy, I jakby ten ogrom pracy też pomaga nam uzmysłowić sobie pewne rzeczy, które, które są naszą codziennością.
Może być?